Wiesz co?
Dzień dobry Państwu. Tutaj obok mnie Jarosław Szczepański.
Dzień dobry Państwu.
Dzisiaj krótko, ale o ważnej sprawie. O reakcjach na oskarżenia wobec Trumpa. Zwróciło moją uwagę to, że jeszcze raz, ilu Trump ma w Polsce obrońców? No to nie powinno specjalnie dziwić, ponieważ jak wiemy, początkowo PiS był zapatrzony w Trumpa, kiedy był prezydentem. Później no to trochę te stosunki stały się chłodniejsze, ponieważ Trump nie popierał Ukrainy. Tym niemniej jednak marszałek Terlecki w swoim czasie napisał, że no, PiS jest w bańce Trumpa. No jakby nic dziwnego. Na czym polegały te złudzenia PiSu dotyczące Trumpa? Trudno powiedzieć. Chyba z przekonania, tak jak wielu Polaków, że ci republikanie to są ostrzejsi od demokratów zawsze wobec Rosji. To są te twardziele. No okazało się, że jest odwrotnie, a PiS tego całkowicie nie wyczuł. No ale teraz Trump jest...
A ja bym miał inne zdanie.
No czekaj, czekaj, ale daj mi Jarek, że tak powiem, tutaj dokończyć, bo właściwie naszym zasadniczym problemem jest to, że Trump jest oskarżony. Są to bardzo poważne oskarżenia. To dzieli Amerykę i ten Trump ma w Polsce obrońców. I pytanie, dlaczego ma tych obrońców? Czy ma rzeczywiście z tego powodu, że ci republikanie to są bardziej lubiani przez część polskiej opinii publicznej, czy też z tego powodu, że właściwie perspektywa, że ktoś, kto jest na szczytach władzy, może być sądzony, jest dla PiSu, części PiSu. Ja to obejrzałem taką audycję w TV Republika, gdzie właśnie była takie, że to wszystko jest naciągane i tak dalej. I że ta część PiSu nie lubi tego oskarżenia Trumpa, ponieważ boją się, że sami będą oskarżeni. To znaczy takie wyobrażenie, że ci, co są na szczytach władzy, mogą być sądzeni, jest dla pewnego typu mentalności politycznej niedopuszczalne.
Oczywiście sprawa jest trudna, bo zawsze można powiedzieć, że takie, jeżeli prześladuje się właśnie, sądzi się kogoś, kto był u władzy, a sądzą ci w jakimś zakresie, prawda, którzy teraz rządzą, to może to być prześladowaniem politycznym. No i jest pytanie, jak trzeba rozumieć aparat sprawiedliwości, mechanizmy państwa prawa, jak one mają działać, żeby się przed takim rodzajem oskarżenia w taki czy inny sposób uchronić. No więc właśnie, jak ty to widzisz?
Że po pierwsze sądzi sąd w Stanach i trzeba pamiętać, że Sąd Najwyższy, do którego na razie jeszcze nie doszła ta sprawa, bo ona się zaczyna dopiero w Nowym Jorku, a Sąd Najwyższy jest, można powiedzieć, w jakimś stopniu, znaczy nie w jakimś, tylko w bardzo konkretnym stopniu, składający się z ludzi, którzy mogą być przychylni wobec Trumpa, bo niektórzy są jego nominatami. W związku z czym to jest troszkę inna sytuacja. Czy PiS nie lubi sądów? To wiadomo, że nie lubi sądów i szczególnie nie lubi tego, żeby im sądy zaglądały w cokolwiek innego oprócz tego, czego PiS czy tam inna Solidarna Polska, czego chcą i na co zezwalają, no bo to jest tylko jedyne, na co działanie sądu, na które PiS i Solidarna Polska wyrażają zgodę. To samo byłoby w przypadku, gdyby trzeba było kogoś skazać czy sądzić najpierw za przestępstwa, już nie mówię o politycznych czy naruszaniu konstytucji, mówię o prostych przestępstwach gospodarczych na miliony złotych, czy miliardy złotych, które no zapewne gdyby się władza zmieniła, to można by po dość, sądzę, krótkim czasie takie przestępstwa zlokalizować, znaleźć i próbować twórców tych przestępstw oskarżyć. Mówię tu o czysto gospodarczych sprawach. To, że republikanie są w Polsce przez dużą część opinii publicznej i są bardziej lubiani, czy są mniej lubiani, to jest troszkę inne rozumienie świata, bo my w naszym społeczeństwie, się takie mam wrażenie, nie za bardzo rozumiemy, czym się różnią republikanie od demokratów. Natomiast bardziej się wydaje to, że taki Trump po prostu i jego działania są bardziej lubiane przez zwolenników PiSu. I to, że Trump przegrał, dla PiSu jest było wielką przykrością i wielkim takim działaniem, które było dla PiSu, no po prostu wydarzeniem, które było dla PiSu nieprzyjemne. To, że Trump nie rządzi od roku, znaczy nie rządzi od 2 lat, ale od roku, od kiedy jest wojna w Ukrainie, no to dla, sądzę, i dla Ukrainy, a i podejrzewam dla nas, jest to bardzo korzystne, dlatego że jego działania związane z wojną w Ukrainie mogłyby być bardzo, bardzo odmienne od działań, które prowadzi prezydent Biden. I tutaj należałoby się albo bardzo zastanowić, czy mieć do tego Trumpa jakiekolwiek przekonanie, czy poważanie i tyle właściwie. No bo to, za co go sąd chce sądzić, to są kolejne, tak samo jak z różnymi sprawami, które są trudniejsze do złapania politycznego, a po prostu są do złapania gospodarczego czy podatkowego. I tutaj jest pies pogrzebany.
No ale wiesz, te wydarzenia w Ameryce moim zdaniem mają wymiar światowy, bo one zadają nam wszystkim pytanie, jeszcze raz je powtórzę, na ile ludzie na samych szczytach władzy mają ponosić odpowiedzialność, nie tylko taką polityczną, moralną, że historycy jak ich ocenią, tylko bardzo konkretną odpowiedzialność karną. To nie jest oczywiście proste, bo można łatwo sobie wyobrazić akty zemsty, naciąganie prawa i tak dalej, ale z drugiej strony no wydaje się, że ktoś jest od szczytu władzy, powinien być, jeśli chodzi o jego uczciwość, no ty mówiłeś tu o sprawach również finansowych w kontekście polskim, w kontekście amerykańskim Trumpa to również występuje, powinien być bardzo surowo oceniany. Surowo oceniany. No, to jest jakieś zabezpieczenie przed populizmem, przed łamaniem podstawowych jakichś zasad. No w przypadku Putina, przypomnijmy, on już jest w stanie oskarżenia w Hadze. No nie można go złapać, ale świat zachodni wyraźnie powiedział, że każdego przywódcę za jego czyny można osądzać, nawet jak jest tak potężny jak Putin.
No tak, to jest. Kazimierz,
Natomiast w przypadku polskim, daj mi dokończyć, w przypadku polskim no nie mamy do czynienia z żadnymi zbrodniami, ani w przypadku Trumpa. Tutaj Mamy w przypadku polskim najprawdopodobniej do czynienia z łamaniem konstytucji. Tutaj Państwo widzą takich 10 punktów łamania konstytucji przez prezydenta Dudę. Przez prezydenta Dudę i to jest wedle tego, co profesor Drobiszewski stwierdza, a jest to promotor pracy doktorskiej prezydenta Dudy. A więc no, to są sprawy, no tak samo widzimy, że ten sąd jest możliwy. Nawet w warunkach polskich, kiedy narzekamy na ten nacisk na aparat sprawiedliwości, tutaj Mateusz Mazowiecki został zmuszony, Morawiecki, tak przepraszam, Morawiecki został zmuszony do przeprosin za no, po prostu kłamliwe informacje wycelowane w opozycję.
Morawiecki.
A więc tutaj sama zasada sądzenia jest, natomiast no, jest pytanie, co się dzieje, kiedy ten polityk na szczycie władzy złamał jakieś bardzo podstawowe zasady, takie jak konstytucja, jakie kary mu za to powinny grozić. I moim zdaniem to, że ten proces toczy się w Stanach Zjednoczonych, który skądinąd no to jest amerykańska demokracja, no jest wzorcem dla całego świata. Przy wszystkich bardzo wielu jej wadach, to moim zdaniem te wypadki w Ameryce mogą mieć ogromny wpływ dla naszego zrozumienia demokracji i należałoby też w jakiś sposób tą dyskusję przenosić na nasz grunt. Ona już też zresztą jest w Polsce. No więc to robi na mnie wrażenie. No nie wiem, jak ty uważasz, ale ja uważam, że ten Ameryka...
To robi wrażenie, bo po pierwsze jest to normalny proces, który się toczy przeciwko byłemu prezydentowi. Pamiętajmy, że w Polsce też były procesy, które się toczyły przeciwko ministrom czy urzędnikom szczebla mniej niż ministerialnego. Niektórzy nawet zostali skazani w pierwszej instancji i nawet chcieli, domagali się prowadzenia procesu i doprowadzenia do wyższej instancji, no ale w międzyczasie zostali ułaskawieni, mimo że nie zostali skazani ostatecznie. No więc takie rzeczy też się zdarzają w Polsce i to jest bardzo, bardzo dziwne postępowanie. No ono jest nieprawne. Natomiast łamanie konstytucji to jest inna bajka, bo łamanie konstytucji podlega właściwie Trybunałowi Stanu. Żeby Trybunał Stanu mógł kogoś osądzić, to musi być, o, i tu teraz nie pamiętam dokładnie, ale chyba 2/3 głosów w parlamencie, które ten Trybunał Stanu zdecydują się na postawienie kogoś za łamanie konstytucji przed Trybunałem Stanu. To musi być większość zdecydowana. W przypadku władzy, która rządzi, no to raczej postawienie kogoś przed Trybunałem Stanu jest raczej nierealne. To czy za jakieś przestępstwa kryminalne, no czasami władza, nawet pisowska władza za jakieś takie działania, które są im nie na rękę, no wyciąga konsekwencje, znaczy najczęściej pozbawia stanowiska kogoś. To się zdarzyło już parokrotnie. O procesach nie przypominam sobie, żeby ktoś został za coś skazany. Ale być może takie sytuacje mogą mieć miejsce. Ja bym tutaj nie negował, no bo właśnie też mówię, że łatwiej jest skazywać czy prowadzić proces. No, nie musimy mówić od razu o skazaniu. W sprawach gospodarczych, dlatego że to jest łatwiej udowadnialne, łatwiej wyliczalne. No, też mogę przypomnieć Prawo i Sprawiedliwość, które od 2015 roku, to znaczy od jesieni 2015 roku, jak tylko przejęło władzę i zaczęło przejmować spółki Skarbu Państwa, to przecież mieli zamiar postawić w stan oskarżenia bardzo wielu szefów spółek, a zresztą i ministrów też paru tam próbowali. Natomiast jak do tej pory nie udało się prokuraturze, mimo no, już prawie ośmioletnich starań, doprowadzić do żadnego czy nawet do postawienia kogoś przed sądem, czyli postawienia w stan oskarżenia. No, jedyny jest taki proces, o którym w tej chwili mi do głowy przychodzi, no to pana ministra Nowaka, no ale to zupełnie inna historia i zupełnie nie za to. Więc też jakieś nie za czasy rządzenia. Więc to władzy obecnej, która by na pewno bardzo chciała kogokolwiek skazać, gdyby jej się to udało, to
Z opozycji oczywiście.
z opozycji oczywiście, no bo przecież sama jest czysta i jak żona Cezara. No.
No więc właśnie, tutaj to przywraca ta problematyka Trumpa, która moim zdaniem no, dotyczy w pewnym sensie demokracji w całym świecie. Też przywraca dyskusję o aparacie sprawiedliwości, no bo skazywanie polityków zawsze jest ryzykowne. Nie na darmo Na przykład posłowie mają immunitet, żeby w trakcie tego, jak są w Sejmie, żeby ich nie można w najrozmaitszy sposób szarpać. Niezależnie od tego, no, co zrobili. To chyba muszą być bardzo poważne rzeczy, żeby odebrać im immunitet, prawda? Ten polityk powinien być bezpieczny. Do pewnego stopnia polityk, który odchodzi, też powinien być no, ten na samych szczytach władzy. On nie powinien się obawiać zemsty swoich przeciwników politycznych. No więc jeżeli my go chcemy za coś ukarać, to i nie ma to rozdzierać całego kraju, to zaufanie do aparatu sprawiedliwości musi być bardzo, bardzo wysokie. Prawda? No i tutaj moim zdaniem ta sprawa Trumpa przywróci w świecie, zobaczymy, jak ona się zakończy, czy Trump zostanie skazany, ale przywróci dyskusję o wadze aparatu sprawiedliwości dla demokracji i przywróci pytanie o to, jak dużego zaufania społecznego potrzebujemy dla demokratycznych rządów. Ja myślę, że tą dyskusję również powinniśmy prowadzić w Polsce, mimo że jesteśmy w dość trudnej sytuacji, bo od rządów prawa jesteśmy już dosyć daleko, chociaż muszę powiedzieć, że ja jestem z podziwem dla sędziów, części prokuratury, że te osoby wychowane już, studiujące po roku 89 jednak w tak dużym stopniu zachowują etos prawników i wiedzą, że mają być niezależne i próbują być niezależne mimo działań pana Ziobry, czy też w ogóle no, tej tendencji PiS-u, żeby podporządkować aparat sprawiedliwości. Czy da się coś więcej powiedzieć? Ja uważam, że w tej chwili nie ma co więcej dyskutować, bo to może być szczegółowa dyskusja na temat systemu prawnego w Ameryce. To jest dla fachowców. Natomiast słuchając tych wiadomości, chyba powinniśmy pamiętać o tych zasadach, czy o tym pytaniu i o odpowiedzialności również karnej ludzi na najwyższych szczeblach władzy, że oni też podlegają temu i nie są od tego uwolnieni, i pytania o nasze zaufanie do aparatu sprawiedliwości, które często jest podkopywane nie przez jakieś mankamenty tego aparatu, tylko przez takie bardzo stereotypowe, głupawe podejście, że wszystko ma być po sprawiedliwości, bez zrozumienia, jak działa prawo.
te prawo stanowione i co to jest etos sędziego. Czy masz jeszcze coś do dodania?
Wszystko ma być wedle Prawa i Sprawiedliwości, jeśli chodzi o prawo w Polsce. To jest pierwsza podstawowa sprawa, a to czy uda... Znaczy, to są bardzo trudne procesy zazwyczaj, dlatego że jeżeli proces jest stricte gospodarczy, to wiadomo, czego szukamy i do czego możemy mieć pretensje, gdzie są zmarnowane pieniądze, gdzie są ludzie, którzy podejmowali decyzje o wydaniu zmarnowanych pieniędzy. Na przykładowa Ostrołęka, elektrownia, gdzie zbudowano bloki, które zostały rozbite później, bo się okazało, że są złe. No i to są bardzo konkretne i stosunkowo łatwe do przeprowadzenia sprawy. Natomiast to, czy jakaś fundacja przykładowo dostała 4 miliony złotych czy więcej, to tutaj, czy to jest nadużycie prawa, to jest pytanie, naruszenie prawa. Jeżeli oni dostali, jeżeli taka fundacja dostaje zgodnie z przepisami obowiązującymi przepisami prawa, mimo że nam się może nie podobać, że ona dostała 4 miliony złotych, no to w tym wypadku trudniejszy będzie proces, dlatego że jeżeli dostali lege artis, no to nie mogą być za to skazani. Pytanie, kto im przyznał te pieniądze i pytanie, czy tutaj nie było jakiegoś naruszenia prawa i tu w tym momencie tutaj możemy szukać potencjalnego właśnie kogoś, kto prawo naruszył świadomie czy nieświadomie. I to są bardzo, bardzo, bardzo trudne sprawy. Natomiast to, że Trump nie jest u władzy, mimo że bardzo wielu ludzi, zwolenników PiSu, czy zwolenników nie tylko PiSu, ale tej strony politycznej, bardzo by chciało widzieć Trumpa, to no, sądzę, że byłaby inna nasza sytuacja, jeśli chodzi o bezpieczeństwo Polski, gdyby rządził dzisiaj Trump i jeszcze się próbował dogadać z Putinem, to byśmy byli jednak w dużo bardziej niebezpiecznej sytuacji militarnej.
No więc właśnie, to aż dziw, że wiedza o tym, jakie stanowisko zajmuje Trump wobec wojny w Ukrainie, wobec wielu przesłanek, że Trump jednak tam z tyłu za Trumpem są jacyś Rosjanie, on znajduje jednak pewnego typu poparcie też obrońców w szeregach części polskiej prawicy. No to jest do zastanowienia, ale to przenieśliśmy to na grunt polski, no że może chodzi o to, że taki PiS nie chciałby, czy ta ludzie, osoby o mentalności autorytarnej w ogóle nie chciałyby tego, aby ludzie na szczytach władzy podlegali osądowi, mogli stanąć przed sądem, ale to z kolei odsyła do pytania, na ile, znaczy, że może oni nie rozumieją, czy nie chcą widzieć w systemie sądowniczym osobnej władzy, która jest niezależna, prawda? Tylko wyobrażają sobie, że cały ustrój można zbudować podług jakichś wartości, które są wyciągane z rękawa, które oni uważają za jedynie słuszne i to ta sprawiedliwość to jest taką prostą rzeczą. Więc chyba na tym będziemy kończyć, ale powiem Państwu tak, że chcemy z Jarkiem rozmawiać częściej, bo mamy poczucie, że tych wydarzeń, które trzeba komentować, jest aż tak wiele i trzeba się nad nimi zastanawiać. A więc zapraszamy tutaj do nas, do Resetu Obywatelskiego i bardzo prosimy o komentarze, bo jeszcze powiem jedną rzecz, że dzisiaj właściwie opinia publiczna kształtuje się w dużym stopniu w internecie. No, przez pewien czas takim szalenie silnym medium w Polsce był Facebook, którym się wszyscy fascynowali. Nadal chyba 70% Polaków ma swoje konto na Facebooku. Ja myślę, że w tej chwili YouTube jest takim dosyć silnym medium społecznościowym, ale dla polityków to jest Twitter i tak dalej, i tak dalej, ale które by to z tych mediów nie było, to udział w nich jest takim powszechnym głosowaniem. I komentarz, subskrybowanie i tak dalej, to jest to, jak my, obywatele, na co dzień możemy się do tego dialogu społecznego włączyć. I namawiam Państwa w tej sprawie.
Ale też trzeba bardzo, Kazimierzu, pamiętać o tym, że ta możliwość włączenia się sprawia, taka właściwie niekontrolowana przez nikogo, że włączają się ludzie, którzy włączają się w bardzo określonych, konkretnych celach, żeby siać zamęt, niepokój i wrzucać fałszywe informacje. I to umiejętność Umiejętność oddzielania ziarna od plewy jest bardzo ważna, szczególnie właśnie w informacjach internetowych.
No, ale na całe szczęście wśród naszych widzów jest takich prawie, że nie widzę takich, którzy by sieli zamieszanie. Od czasu do czasu oczywiście tu się zdarzają, ale w tym wypadku Trumpa bardzo bym chętniej karania tych ludzi u szczytu władzy, bardzo bym Państwa prosił o dłuższe komentarze. Jak zakończymy audycję, to będzie można już komentować nie na tym czacie, za te na czacie komentarze tutaj bardzo Państwu dziękujemy, ale też te komentarze już pod postem, kiedy zakończymy naszą audycję, one są dla nas bardzo, bardzo cenne i obiecujemy, że będziemy na nie po prostu odpowiadać, komentować i tak dalej.
Reagować.
I zapraszamy na dalsze nasze spotkania, a teraz jeszcze wesołych świąt, bo święta się jeszcze nie skończyły.
Dziękujemy.